Siemano, dzisiaj jesteśmy na G four Skins, przetestujemy sobie, tak jak mówiłem, tą najdroższą skrzynię e, z nowego eventu Cup Wars, czyli Final Respect za sto dwadzieścia złotych. Zobaczymy, co ona mm, ciekawego takiego potrafi zarzucić. E, no, otwieraliśmy ją już w poprzednim odcinku, jak był test tych wszystkich skrzynek nowych. No to te glovesy tutaj dropiły, e, Tiger Tootha też dropnęliśmy, także zobaczymy, co tutaj dalej jeszcze potrafi. Może uda się, nie wiem, jakiegoś Poseidona czy coś. Fajnie by było. Oczywiście na wstępie jeszcze przypomnę stronę, jaki film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, no to z kodem promocyjnym Svert masz pięć procent więcej przy doładowaniu i darmową skrzynię Milspec do otworzenia na start, także zapraszam. E, także Final Respect, też ta waluta troszeczkę powpada, oczywiście czekamy na te droższe też skrzyneczki, e, żeby, żeby dodali tak jak w poprzednim evencie po czasie i by było spoko. No na razie pierwszy drop giga gówno, no nie popisuje się, chociaż teraz Red Laminate i Redline tak na czerwono wyszło i wyszło profitowo. Spoko. Raz dało, raz nie dało, teraz jakby dało, to by było spoko, ale nie dało. Okej, tak to, tak to widzimy. Mm, trochę tych skrzynek otworzymy jednak, bo balansu troszeczkę jest. Mm, tylko... Dobra, bo ja tu próbuję nagrywać, a tu sąsiad od dwóch godzin wierci. Nie wiem, co on kurwa próbuje się do mnie przebić przez ścianę, czy jaki chuj, nie wiem, ale y, trochę przeszkadza. Y, wracam y, i zobaczymy sobie, co ten Final Respect jeszcze dalej tutaj oczywiście potrafi. Dał profit, ale my tutaj czekamy oczywiście na, na jakieś potężne dropy, jakieś kurde dwa tysiące czy coś i by było serio, serio dobrze. Chociaż teraz nawet jak takie powypadają, to też bardzo przyjemnie, bo nie dość, że jest profit całkiem spory, bo dwukrotny, to jeszcze oczywiście waluta się zbiera i też zawsze jakiś skinek jeszcze dodatkowy wpadnie. Oczywiście otwieranie skrzynek eventowych to nie jest jedyna, yy, jedyna metoda na zdobycie tych właśnie klejnotów eventowych, bo przy wpłacie je też dostajecie i przy wpłacie one nawet lepiej wychodzą. A my Onitaji mamy osiemset trzydzieści dziewięć i Atomic Aloya za prawie trzysta. Zajebiście. Także sobie to zrobimy. Potem porobimy kontrakty, jak to już nam przystało przy skrzyniach eventowych, bo jak ktoś jest oczywiście nowy i nie wie, no to skrzynek eventowych na bitwę się wrzucić nie da. A szkoda, bo bym powrzucał tego Final Respecta. Fajnie by było, jakby na przykład na bitwie były skrzynie eventowe i, i jeszcze dało się klejnoty pozdobywać. Zajebiste by to było, ale no jest jak jest. Mm, dobra. No nie wpada tutaj nic takiego interesującego od dłuższego czasu i mnie to trochę martwi, bo, bo znam skrzynie eventowe te najdroższe i wiem, że one potrafią, jak chcą, zarzucić coś mocnego. Yy, Transport Kill Confirm Print Stream to będzie profit chyba, chyba tak? Tak, jest proficik. No i powoli do końca się zbliżamy. No to chociaż żeby kontrakty tutaj nas uratowały, bo skrzynka raczej, raczej opening wyjdzie tutaj nam na lekki minus z tego, co mi się wydaje. Ale jeszcze sprawdzimy. Chociaż ty, Good Knife Tiger Tooth. Mam identycznego. Fajny, tysiąc złotych, proszę bardzo, bam. Zajebisty. Coś więcej? Nie, już nie. Dobra. Ich stać nas chyba na jeszcze dwie. Tak, na dwie nas jeszcze będzie stać. E, także sobie weźmiemy siup, siup, siup. Proszę bardzo. No i nie ma nic ciekawego. Jak to, wy-, jak to wychodzi w naszym ogólnym przebiegu? Okej, no to Tiger Tootha miałem, więc go nie licząc. No to jesteśmy, ej, w sumie na zero jesteśmy, nie, nie wyszło źle. Nie wyszło źle. Także dajcie mi kontrakciki od najtańszych, sobie zrobimy szybciutko bam, bam, bam. Powrzucamy dziesięć skinków, żeby jednego o, o troszeczkę większej, znaczy o większej lub troszeczkę mniejszej wartości mieć, ale w jednym po prostu przedmiocie, nie w dziesięciu jakichś najtrotach, bizonach. E, mm, weźmy, czekajcie, od, najnow-, od najtańszych i lecimy. Troszeczkę tych jednak powpadało z tej skrzyneczki, e, tanich rzeczy, bo to taka skrzyneczka właśnie, że albo sypnie coś naprawdę fajnego, albo takie właśnie tańsze rzeczy. Mm, szesnaście złotych wartość przedmiotów i fosfor. Fosfor zajebisty. Tylko mało osób gra M P pięć. Ja też nie gram, kiedyś grałem. Sz-, możecie wy w sumie napisać, czy gracie M P pięć. Już to jakieś pytanie na jakimś odcinku zadawałem, ale nikt nie odpowiedział, więc może w tym odpowie. Yy, kontrakcik dwa tysiące złotych. Od tysiąca stu pięćdziesięciu do czterech tysięcy ośmiuset złotych przedmiot może wypaść. I Gamma Doppler. Mimo że jest troszeczkę strata, no to Bowie Gamma Doppler myślę dla każdego by był yy, spoko dropem, bo jednak no Dopplerki w C S dwójce to jest cud miód, nie? Cud miód. Weźmy, zróbmy tak, o. Taki kontrakt, żeby tam nas starczyło idealnie. Patrzcie, proszę bardzo, Skeleton Knife, jeszcze bez skina w ogóle, zwykły. Ale skeletonik, no zajebisty. No i weźmy sobie jeszcze, zróbmy tak. Czy ja chcę wrzucać mojego Tiger Tootha z ekwipunku? Możemy go dorzucić w sumie, nie? Zobaczyć sobie taki kontrakt.
Niech się dzieje tutaj. Najtań, naj, najgorzej co możemy dostać, to jest Butterfly Lora. Taki. To i tak jest no, ładnym skinem, no ale jednak no, może nie za tą wartość. Najlepszy A W P, Dragon Lore, M cztery Howl i Complexity Wlepa. Okej. Także podpiszmy to, zobaczmy, co tutaj potrafi dać i jest to... Okej, jest profit. I to jeszcze jaki? <clears throat> Sport Glovesy Ambitious. Szczerze? Nie chciałbym mieć tak drogich glovesów, ale oczywiście jak wam coś wypadnie, co, co, co nie chcecie, to możecie oczywiście sobie item taki sprzedać, wejść w sklep, bo oczywiście na G cztery jest i sobie wybrać za tą cenę, co wy tam chcecie yy, ciekawego, no ale kurde, profit niezły. No patrz, i na przykład taki Butterfly czy Karambit Gamma Doppler to już jest rzecz, rzecz zajebista. Czy to nawet taki Howl? No i kurwa, podoba mi się, podoba mi się. Czyli w następnych odcinkach jakieś może grube bitewki porobimy. Jak tak dało. No dobra, także ja wam bardzo dziękuję oczywiście za obejrzenie odcinka. Pamiętaj, widzu, o tym, by sobie używać kodu promocyjnego Svert, bo oczywiście masz pięć procent więcej przy doładowaniu z nim, jak i również skrzyneczkę Milspec do, na start, jak ciebie na stronce nie było. No i testuj sobie te skrzyneczki, możesz sobie też napisać, czy testowałeś już jakieś tutaj skrzynki z tego nowego eventu, bo mnie to w sumie ciekawi. I tyle ode mnie na dzisiaj. Ja wam bardzo oczywiście dziękuję za obejrzenie odcinka. Słyszymy się i oczywiście jak to jest w następnym. Jeżeli nie widziałeś poprzednich, to również sprawdzaj, wbijaj na Kika, Discorda i tyle ode mnie na dzisiaj. Siemano i cześć!